Tym razem gościem Ł K S T V jest Drago Srnić. Drago, wielkie gratulacje. To zwycięstwo było potrzebne jak tlen, co tu dużo mówić.
Dziękuję, dziękuję bardzo. No, tak, to bardzo ważne dzisiaj to zwycięstwo, te, ten mecz. E, dla nas jest każdy, każdy mecz ważny i musimy, musimy dać wszystko, co trener e, szuka od nas i musimy na boisku to wykorzystać i wygrać takie mecze jak, jak dzisiaj. Na pewno dla mnie dzisiaj byliśmy lepsi. Mieliśmy jeszcze takie dwie sytuacje na sto procent, może być dwie, czyli trzy, nie wiem, ale dzisiaj lepsi byliśmy od, od przeciwnika.
Był taki moment w końcówce, kiedy już trochę się zrobiło nerwowo, że przez głowę wam przeleciały te demony, że znowu się może skończyć jakimś pechowym remisem w ostatniej minucie?
Nie, nie było. Byliśmy cały czas skoncentrowani i robiliśmy to, co jest potrzebne. To jest normalnie, to jest piłka, to jest na, na żywo, to nie możemy cały czas wiesz, planować, co, co możemy robić. Możemy na, na boisku to jak, widzieć, jak wygląda i to robić sami. Ale byliśmy skoncentrowani cały mecz i na, na, na połowie dogadaliśmy się, jak, jak chcemy grać na drugą połowę.
Za wami mecz walki, mecz bezpardonowych starć. Czy ty jesteś też bardzo poobijany po tym spotkaniu?
Nie, dla mnie to jest normalnie. Takie jest każdy mecz. Jak, jak musimy wygrać, musimy tak wygrać. To nie ma, nie ma znaczenia. Nie możemy. E, każdy, każdy mecz jest ciężka robota i dla mnie, e, jak będziemy grali jak dzisiaj, myśl, myśl, moim zdaniem mamy duże szanse zostać w lidze.
No właśnie, wysłaliście dzisiaj bardzo wyraźny sygnał rywalom, że Ł K S nie składa broni, że Ł K S będzie walczył do ostatniej kropli krwi o to utrzymanie. I to można powiedzieć dosłownie.
No tak, normalnie, do, do końca, samego końca musimy walczyć i, e, i grać. I jeszcze myślałem, jak dzisiaj pierwszy to wygraliśmy ten e, tygodniu, o, myślałem, musimy zostawić głowę na dół, nie możemy oglądać tak wysoko. Patrz na, na siebie i trenować, musimy trenować, walczyć, co, co trener e, szuka od nas i tak idziemy na następny mecz po mecz i myślałem, myślałem będzie, będzie dobrze.
Duży był przez moment niedosyt, duże rozczarowanie po tym strzale w super, zanim Carlos zdołał dobić do siatki.
Tak, widziałem, ja tak oglądam, z mojej strony oglądało tak fajnie ten uderzenie i myślałem, taki, taka bramka byłaby bardzo, bardzo fajna oglądała, ale dla mnie jest najważniejsze bramka teamu, nie moje indywidualne, ale dobrze, najważniejsze ten mecz, co wygraliśmy i ten trzy punkty zbieraliśmy.
W latach dziewięćdziesiątych idolem łódzkiej publiczności był między innymi Grzegorz Krysiak, dekadę później Mladen Kaszczelan. Teraz ty wyrastasz na takiego zawodnika, który jest uosobieniem takiej waleczności, twardości w grze. Jak się z tym czujesz?
Tak, tak słuchałem o tych gości, to, co, to tym, tym zawodnicy. Imponuje mi to, to, co mówicie, naprawdę. Ale naprawdę to ja robię to, co trener szuka ode mnie i ja jestem profesjonalny zawodnik i to musimy, musimy walczyć tak, jak, jak on jak szuka ode mnie.
O czym rozmawialiście w przerwie, na co zwracaliście sobie uwagę przy tym wyniku dwa jeden, który powinien być już wtedy znacznie wyższy?
Nie, rozmawialiśmy o tym, musimy zostać skoncentrowani, czekać na sytuację, nie możemy lecieć tak, nie wiem, jak dziecko. Dziecko. I tak, tak było, czekaliśmy swoje sytuację i potem to tak na, na boisku i, i było. Po trzeciej bramce ja byłem na sto procent i przygotowany, ten, tak zostaje ten, ten mecz, wygramy i to jest to. dwa jeden jest najgorszy, <laughs> najgorszy, dwa zero najgorszy, tak mówię wszyscy trenerzy ten wynik, ale jak jesteś skoncentrowany cały mecz, nie masz problem z tym.
A jak z perspektywy boiska wyglądała sytuacja, po której Arek Malarz przez pewien moment nie dawał znaku życia?
Na, naprawdę nie widziałem od razu, ale potem pfu, bardzo ciężko oglądało tak. Nie wiem, nie wiem co, co, co było. Myślałem, moim zdaniem może, może niepotrzebno iść na, te, na takie piłki, dlatego i mieliśmy do obrońcy i on, ale dobra, to jest decyzja bramkarza i dla niego jest najgorsze było, widzieliście wszyscy, i, ale najważniejsze, dobrze jest i zdrowie, zdrowie jest dobre, to dla nas wszyscy jesteśmy przygotowani na następny mecz i od jutro zaczynamy myśleć tylko o, o następnym meczu, to jest Korona.
Korona będzie chciała się zrewanżować za tą porażkę jeden cztery tutaj w Łodzi. Będziecie na to gotowi?
Nie wiem, oni normalnie, oni mają swoje takie swoje problemy, my mamy e, swoje, swoje dro drodze, drogę i, i to musimy iść krok po krok i grać jak, e, musi, jak e, trenujemy i myślę wygrać mecz z tą Koroną. Naprawdę dobrze, dobrze jest, widziałem po meczu, ta Korona przegrała z Śląskiem, to dla nas jest dobrze. Tak, oni jest w ciężkiej sytuacji naprawdę. Jak mi, jak, jak mi też, ale ten, ten dzisiaj wynik dla nas jest e, impuls dobry i myślałem, idziemy tam wygrać.
Czekamy zatem na kolejne dobre impulsy po wygranych meczach. Gościem Ł K S T V był Drago Srnić.